Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest Wirtualna Szkoła Orląt i DCS World. Wirtualna Szkoła Orląt to seria, w której omawiamy sobie każdy moduł z DCS-a po kolei, żeby był jak najbardziej przystępny dla laika i dla każdego, kto chciałby zasiąść za sterami. W dzisiejszym odcinku nauczymy się startować, odbędziemy krótki lot i następnie wylądujemy na lotnisku w Vaziani. W poprzednim instruktażu uczyliśmy się, jak uruchamiać Horneta, jak komunikować się z lotniskiem i jak dokołować na pas startowy, na którym właśnie się znajdujemy. Dobrze. Pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to omówimy sobie podstawową symbolikę HUD-a. Ogólnie o HUD-zie będzie oddzielny odcinek, natomiast podstawy do startu musimy dzisiaj poznać. I to jest tak, po kolei. Wysokość podana w stopach. Wysokość ogólnie pokazuje 1510, bo jest to wysokość nad poziomem morza mierzona barometrycznie. Natomiast my sobie to zmienimy w tym miejscu, tym przełącznikiem naciskamy prawym przyciskiem myszy i zmieniamy sobie na wysokość mierzoną wysokościomierzem radiowym. Czyli odbijają się fale radarowe, fale radiowe od gruntu i dzięki temu mierzymy, na jakiej wysokości aktualnie od poziomu gruntu się znajdujemy. Kolejnym ważnym elementem jest prędkość, czyli tutaj ten prostokącik, prędkość jest podawana w węzłach. W tym momencie wynosi 48, teoretycznie choć stoimy, dlatego że po prostu poniżej, nie wiem dlaczego, ale tak został zaprojektowany samolot, że nie pokazuje. To jest ogólnie linia horyzontu. Jakby nawet nie tyle linia horyzontu, co linia neutralna, o tak bym to określił. Poniżej mamy stopnie nurkowania i stopnie wspinania. Czyli jeżeli byśmy mieli ten wskaźnik, to kółeczko z trzema kreskami, które jest wskaźnikiem, w które miejsce lecimy w tym momencie. Jakby ten wskaźnik był na przykład na 5 stopniach, znaczy, że wspinamy się pod kątem 5 stopni w stosunku do gruntu. Jeżeli byłby na 10 stopniach w tym miejscu, znaczy, że nurkujemy pod kątem 10 stopni. Czyli minus 10 stopni, tak można by to powiedzieć. Dobrze. Omówiliśmy sobie mniej więcej to, co jest nam potrzebne do startu. To jest jeszcze wskaźnik dziobu naszego samolotu. Jak sobie spojrzymy od zewnątrz, dziób jest skierowany minimalnie w dół. To jest kąt natarcia. Kąt natarcia to jest kąt, pod jakim znajdujemy się w stosunku do gruntu. Pod jakim znajdują się nasze skrzydła w stosunku do gruntu. Bo jak zobaczycie, skrzydła są lekko opuszczone, dlatego też nam pokazuje minus 2 i tak dalej. To się zmienia cały czas, komputer z tym operuje, więc to się zmienia, nie jest to niezależne od nas. Dobrze, następnym krokiem jest sprawdzić, czy wszystkie systemy na pewno są przygotowane do lotu. Fotel musi być uzbrojony, musi być włączona wytwornica tlenu, klapy na half, hamulec jest zrzucony.
Na potrzeby tego tutorialu ustawiłem 50% paliwa mniej więcej oraz wyrzuciłem podwieszenia, żeby po prostu łatwiej się lądowało. Także pierwszym krokiem, żeby wystartować, jest naciśnięcie hamulca. Przycisk W, przypominam. Następnie rozkręcamy przepustnicę do 80%. Poczekajmy, aż wartość osiągnie 80%. No tak około, nie musi być równo. Mniej więcej, żeby było w okolicach 80%. Teraz następnym krokiem będzie puszczenie hamulca, to zaraz zrobię, rozpędzenie samolotu 140 węzłów i on jest wytrymowany, powinien sam teoretycznie oderwać się od ziemi, wystartować. Jeżeli nie, to leciutko drążek do siebie i będzie startował. Także oczywiście jeszcze, żeby to zrobić, nie będziemy startować na 80%, przepustnicę damy na maksa do przodu, żeby włączyć dopalacz. Puszczamy hamulec, dajemy przepustnicę na maksa na 100%. Kontrujemy jakiś tam wiatr, który się pojawia, żebyśmy się utrzymali w linii pasa i samolot, jak widać, sam się odrywa. Nie potrzebowaliśmy nawet nic robić. Zrzucamy przepustnicę, ja zrzucam do połowy. Chowamy podwozie, chowamy klapy i stabilizujemy nasz lot do poziomu. Wskaźnik, kółeczko z trzema kreskami powinien znajdować się na linii neutralnej. To ostrzeżenie, które się odzywa, to jest zbyt mała wysokość. Czyli musimy sobie tutaj kółkiem myszy, o, za tę wskazówkę, żeby to było. Wtedy nie będzie nam pikało. Możemy się wspiąć na około 2000 metrów. Także dodamy trochę gazu. Chociaż może być przepustnica na połowie. I tak będziemy prędkość zyskiwać. Wspinamy się pod kątem 10 stopni. Możemy w międzyczasie obejrzeć się, podziwiać sobie, jak wygląda Gruzja latem wieczorkiem. Za sobą mamy oczywiście lotnisko. Jesteśmy na 2000 stóp. Wcześniej chyba powiedziałem metrów, chodzi o stopy oczywiście. Mówimy o jednostkach imperialnych. Pojawiły nam się ogólnie kolejne wskaźniki. To jest M, czyli prędkość liczona w machach, a to jest G, czyli aktualne przeciążenie. Dobra, możemy robić lekki zawrót. Może przez prawe skrzydło zrobimy. Także pochylamy samolot, zrzucamy trochę przepustnicę. Staramy się, żeby wskaźnik lotu znajdował się mniej więcej na linii neutralnej, żebyśmy się już dalej nie wspinali, bo jest nam to niepotrzebne. Możemy nawet mocniej zwrócić, jak widzicie, przeciążenie wynosi 2,5 G.
Teraz musimy wrócić do linii pasa. Ja się troszeczkę bardziej nachylę, żeby to było wszystko bardziej widoczne. O, już mierzy nam w barometrycznym, już mierzyło. Ok, zrzucimy prędkość. Możemy przy prędkości poniżej 250 węzłów możemy już wysunąć podwozie, możemy wysunąć klapy. I w porządku. Teraz możemy nakierować dziób na pas lotniska w Vaziani. Bazy lotniczej w Vaziani. Staramy się trzymać prędkość niedużą. Możemy zacząć nurkować. HUD nam się przesunął, bo wziął poprawkę na wiatr, jaki wieje. 140 niech będzie prędkość około. Zejdźmy na mniej więcej 800-700 stóp. Prędkość niech będzie około tych 140. Najlepiej była, jakby była równo, ale oczywiście nie ma ideałów. Ok. Jesteśmy na 900. I teraz tak, dziób do góry, prędkość, żeby utrzymać 140 i musimy utrzymać wskaźnik w środku tego E. Odpowiednio manewrujemy prędkością. Dajemy gazu, bo jesteśmy za wolno. Utrzymując w środku E, to jest odpowiedni kąt natarcia, żebyśmy wylądowali bezpiecznie. Dajemy gazu jeszcze. Nachylmy się trochę. Możemy zrzucić gaz, jesteśmy już nad pasem, więc możemy zrzucić jednocześnie. O, i jesteśmy na pasie. Troszeczkę twarde to lądowanie, no nie powiem, żeby mi wyszło idealnie. Nie było to podręcznikowe. Jednakże jesteśmy na pasie i to jest najważniejsze. Hamujemy. Hamujemy, hamujemy. Zaraz wyhamuje nas do zera. Jeżeli nie uda Wam się podejście do lądowania, na przykład dotknięcie pasa dopiero w połowie, zdecydowanie odradzam próby hamowania, bo po prostu skończycie za pasem na którejś z anten ILS i samolot wyleci w kosmos, także zdecydowanie tego odradzam. Lepiej już odbić, dodać gazu, odbić i jeszcze raz podejść do lądowania. Możemy sobie nawet już tu od razu na tę drogę kołowania zakręcić. I odbyliśmy jak najbardziej pozytywne lądowanie, pozytywny start.
Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli komuś się to podobało, polecam zostawić łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, łapkę w dół. Jak najbardziej czekam też na komentarze. Wasze opinie są dla mnie bardzo ważne, bo jako autor naprawdę nie jestem w stanie spojrzeć krytycznie na te materiały, które tworzę. Jakby mój punkt widzenia jest spaczony, także no niestety nie jestem w stanie ocenić tego obiektywnie, ale liczę na to, że wy to zrobicie. Także zachęcam do subskrybowania i widzimy się w następnym odcinku, w którym zajmiemy się, już nie pamiętam dokładnie czym, dalszymi na pewno systemami Horneta, bodajże nawigacja będzie w następnym odcinku. Także do zobaczenia.